Dlaczego uważam, że Billin upadnie i to szybciej, niż się wielu wydaje? Platforma Billin pojawiła się na rynku jako ciekawa innowacja aplikacja, która pozwala użytkownikom zarabiać na publikowaniu recenzji produktów. Prosty mechanizm: publikujesz post, piszesz opinię, wrzucasz zdjęcie, a w zamian otrzymujesz wynagrodzenie. Idea chwytliwa, szczególnie dla młodego pokolenia, które szuka sposobów na szybki zarobek z poziomu smartfona. Na początku wszystko wyglądało bardzo obiecująco. Billin dosłownie wybuchł na TikToku, użytkownicy masowo dzielili się screenami z zarobkami, niektórzy mówili o kilkuset złotych miesięcznie za kilka minut dziennie. Efekt był natychmiastowy, tysiące nowych kont, ogromny ruch i wrażenie, że to złoty interes, do którego warto dołączyć, zanim się skończy. Influencerski zastrzyk popularności. Billin postawił także na mocne współprace wizerunkowe między innymi z Ekipą oraz projektem Twoje pięć minut. Dzięki temu marka zyskała wiarygodność i stała się popularna nie tylko wśród przypadkowych użytkowników TikToka, ale też młodszych widzów śledzących znane twarze internetu. Wydawało się, że aplikacja ma przed sobą świetlaną przyszłość. Ale jak się szybko okazało, był to rozwój na kredyt. Kryzys botów i zapaść zasięgów. Wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku platforma została zaatakowana przez boty. Oszuści założyli ponad sto dwadzieścia tysięcy fałszywych kont, które masowo generowały sztuczne recenzje i interakcje. To był ogromny cios dla systemu. Billin próbował ratować sytuację, rozpoczęto czystkę, usunięto boty, wprowadzono dodatkowe mechanizmy weryfikacji. Te działania, choć teoretycznie potrzebne, miały fatalne skutki uboczne. Uczciwi twórcy, tacy jak ja, nagle zauważyli dramatyczny spadek zasięgów. Posty, które wcześniej zdobywały tysiące wyświetleń, zaczęły mieć ich po kilkadziesiąt, czasem nawet mniej. Zniknęła monetyzacja. Twórcy przestali zarabiać, co dla wielu z nas było jedynym powodem, dla którego publikowaliśmy treści na tej platformie. Konto premium złudna nadzieja. W międzyczasie wprowadzono konta premium. Obiecywano wyższe zasięgi, większą widoczność, lepszą monetyzację. I faktycznie przez pierwszy miesiąc wszystko wyglądało nieźle. Posty z kont premium faktycznie miały lepsze wyniki. Ale potem znów wszystko runęło. Zasięgi zaczęły spadać do poziomów, które nie pozwalały przekroczyć nawet minimalnego progu monetyzacji. W moim przypadku tylko pierwszy miesiąc premium był opłacalny. Dwa kolejne to strata pieniędzy. Dziś żałuję, że wykupiłem premium na trzy miesiące. Wypłaciłem wszystko, co mogłem i nie widzę najmniejszego sensu, by dalej publikować na tej platformie. Dlaczego Billin nie ma przyszłości?
Billin nie oferuje niczego poza możliwością zarabiania na recenzjach. I to jest jego największy problem. W momencie, gdy monetyzacja przestaje działać, nie zostaje już absolutnie nic, co mogłoby utrzymać użytkowników. Ludzie nie przychodzą na Billin dla treści. Bo tych treści po prostu nie da się oglądać. Platforma jest pełna krótkich, powierzchownych recenzji, tworzonych masowo, byle tylko zarobić. Nie ma tam jakości, nie ma emocji, nie ma treści, które wciągają. To jak przeglądanie niekończącego się feedu reklam. A ludzie nie chcą oglądać samych reklam, nawet jeśli są one w formie recenzji. Dobre recenzje? Te znajdziesz na YouTube, TikToku czy Instagramie. Tam twórcy naprawdę się starają, budują zaufanie, tworzą dłuższe materiały, testują produkty w praktyce. Na Billin nikt nie ma na to czasu, bo każdy chce tylko zarobić, a nie tworzyć coś wartościowego. Zbliżający się koniec. Według mnie Billin upadnie, i to raczej szybciej niż później. Gdy skończy się finansowanie, a inwestorzy zobaczą, że baza użytkowników się kurczy, przychody maleją, a sama aplikacja nie buduje żadnej realnej wartości, cała ta konstrukcja runie. Platforma bez lojalnej społeczności, bez unikalnego kontentu, bez realnej wartości nie ma prawa przetrwać. Ja już podjąłem decyzję, nie zamierzam wracać. To był eksperyment, który miał potencjał, ale dziś widzę wyraźnie, to droga donikąd.